Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krokol, mamy kolejny odcinek z Batmana, jak możecie zauważyć. Jest to już trzeci odcinek, który dzisiaj nagrywam. Jeden był z Isaaca i dwa z Batmana, to jest drugi. Dzisiaj raczej więcej nie nagram, bo później jeszcze streama będę odpalał, na którego was bardzo serdecznie zapraszam. Na Twitcha.
In its hour of need.
Tylko tam czarne chmury, mieszkańcy miasta z nadzieją wyglądają bohatera, który powstrzyma szaleńcego złoczyńców. Gdzież jednak jest nasz mroczny rycerz Batmanie, wybraj sobie naprawdę kiepski moment na urlop. Gotham cię potrzebuje, Killer Croc. Bez drugiej Killer Moon, gdzie iść spojrzeć na Killer? Pandry została otwarta i tylko ty możesz zaprowadzić tu pokój. Wróć z urlopu, no kurde, wracaj no! Będziemy nawalać go.
I thought I took
Myślałem, że mamy już go z głowy. Gdybym miał $100 za każdym razem, gdy to mówiłem. <laughs> Dobra. Jednak walka z robotem Jokerem, tak jak myślałem w ostatnim odcinku. <laughs> Super sprawa, dobra. Generalnie. O. Takie ten. Na początku chciałbym od razu was zapytać, co sądzicie o nowej serii z Hogwarts Legacy? Bo dzisiaj, kiedy to oglądacie, to już jest który? Co ty gadasz? Dwa do... Okej. Okay. Jak dzisiaj to oglądacie, to jest odcinek... To już wyszły z 3 odcinki chyba. Więc możecie się już wypowiedzieć, jak wam się seria podoba. Nieźle. Gdybym na początku tych dwóch nie ominął, to prawdopodobnie bym miał już wszystkie. Możecie opowiedzieć, jak wam się tam podoba póki co. Ja myślę, że będzie się mi się fajnie dosyć grało. Chociaż nie mam tej pewności, no bo jednak nagrywam to przed wyjściem. I co? W ogóle od tego tygodnia, kiedy to nie, tydzień wcześniej, kiedy to oglądaliście, powinienem już zacząć angielski mój ten z tej językowej szkoły, czy jak to tam, o której wam mówiłem wcześniej. Więc zobaczymy. Mam nadzieję, że jakkolwiek fajnie to będzie, a nie będzie to tak głupio narzucane. Jednak zapłaciłem za to wszystko.
Więc zobaczymy. Batman leci. Ma? Ma. Dobra. Idźcie wy. Nie mogę im nic zrobić, widzę. Aż dziwne to jest. A. Teraz mogę im coś zrobić. No tak, ma to duży sens. A wydaje mi się, że to będzie ogólnie dosyć prosty poziom, mi się tak ogólnie wydaje. Bo nie wiem. O! <laughs> Czuję się, jakbym był w połowie poziomu już przynajmniej, nie? Co ja tu mam zrobić? Okej. To Batman musi w takim razie. Ciągnij, Batman! Ciągnij! Mhm. Pyk. Łatwiutko z nimi. Superman gasi, Superman buduje, Batman dostaje strój i wszyscy jesteśmy zadowoleni. Ja normalnie chyba speedrun tego poziomu zaraz zrobię. Tak się trochę czuję. Nie, zostaw mnie. No i te, dobra, widzę teraz Superman. Dobra. O, i połowa już. Yeah! Dobrze, króciutko. Dobrze by było, jakbym to działko mi się udało zniszczyć, ale chyba. Wypierdzielaj zwykły. Jakieś działko mu zniszczy. O! Teraz tu praktycznie za każdą aktywność dostaję, widzę te. Jakbym tych dwóch nie ominął, to jestem prawie pewny, żebym zdołał mieć wszystkie. Bo pomiędzy nogami tutaj jest coś, co Lex musi i to. A tutaj jakieś magnetyczne, więc tych rzeczy na pewno bym nie zdobył. Bez powtarzania poziomu, nie? Ale wydaje mi się, że to jest jeden z takich poziomów, gdzie najwięcej da się radę zrobić. Też już mam super złoczyńcę, więc. Trzymaj kurs, ja się tym zajmę.
O. O nie. Odleciał. O. I po silniku. Ale uniki niczym z Matrixa. Lex! Tracimy wysokość! Batman leci na ratunek. Oh yeah, boy. Mistrzowskie uratowanie.
You all right? Yeah.
Jesteś cały?
Being that close to
Tak, ale przez ten kryptonit trochę opadłem z sił.
Think I can fly yet?
Och, nie polatam sobie.
Guess we get there some other way.
No to będziemy musieli inną drogę znaleźć. Ja was cię zaprowadzę tam. Już? Czy ja speedrun jakiś zrobiłem? Mam 8 minut materiału. 8. Naprawdę szybki poziom to był. Ciekawie, naprawdę bardzo ciekawie, bo wiem, że początek zacząłem trochę z opóźnieniem. Odcinek będzie miał z 8 minut, myślę. No. Ciekawie. Naprawdę ciekawie. Bo ja już tu się tak mentalnie przygotowałem, że przed streamem nagram jeszcze jeden odcinek, oczywiście. Ale no trochę się pomęczę, no bo wiadomo, odcinki tego z Batmana nie zawsze są dosyć krótkie i w ogóle. A ten był naprawdę krótki. A nie opłaca mi się zaczynać kolejnego levela, bo myślę, że będzie trwał dosyć długo. No. Pff. To będzie eksperymentalny odcinek, tak zrobimy. Zobaczymy, ile obejrzycie z tego odcinka.
Pardon me, sir.
O, Superman nie umie latać. Aha. Ale u innych mocy umie używać. Tak na styk. Powiedzmy. <laughs> Dobra. Ja wam wszystkim bardzo dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał chociaż trochę. I co? Możecie zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, wpadnijcie na Discorda, Twitcha, Instagrama i TikToka, na które was bardzo serdecznie zapraszam. I mam nadzieję, że zobaczymy się już jutro na kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy. Do zobaczenia. Nara!